Urodziny Michała. Oho, chyba ten pan się toczy.
A, a, a. Chyba mnie łeb naparza. A, a, a.
Oj kolego kolego. Idź pan zwymiotować do pokoju.
Kurna. Nie rozkazuj mi człowieku, bo ci przyłożę.
Elo elo ziomalo, na tym statku są ludzie jacyś dziwni, niektórzy się zataczają, niektórzy nocne igraszki oprawiają. A zresztą są urodziny Miśka, trzeba no sprawić prezenta. Coś podać państwu.
Nie dzięki. Chcemy innego kelnera, nie takiego rozmarzonego.
Idź mi do diabła, łysolu.
Dobra, ludzie, tylko mi nie mówcie, że nie macie prezento dla Michała Z. On jest nieśmiały do ludzi i dlatego chronią go ochroniarze.
Guzik nas to obchodzi. Powinni cię wylać z pracy.
Może tych dwóch zagadam?
Ej ty kolego. Daj nam napiwek.
Odwalta się panowie.
Masz wizytówkę.
Nie dziękuję, na razie. Oho, widzę tego ochroniarza Michała. Muszę powiedzieć jednemu ochroniarzowi, żeby dostarczył przesyłkę, którą teraz noszę, a teraz zaśpiewam jakąś pieśń.
I was young, she was young. We were together like the birds.
Dokąd to?
Gdzie mogę znaleźć Michała Z, który jest nieśmiały?
Musi pan iść do końca prosto, potem w prawo i drugie drzwi na prawo i pan już wejdzie.
Zadam pytanie.
Słucham.
Mogę pana żonę pomacać po popie?
Nie. A po drugie wyjechał.
No i jesteśmy na miejscu, widzę podobnego gościa do mnie.
Gościu. Lepiej tam nie wchodź kura plus W.
W nosie cię mam, muszę dać prezent urodzinowy Michałowi. Widzę tego ochroniarza, co mi wskazał drogę, lepiej pójdę za nim. Mam nadzieję, że Michał przyjmie mój prezent urodzinowy. Oho, widzę, że ochroniarz wszedł. Poczekam tutaj przed sejfem, o ile co mnie nie wygoni.
Wynocha. Wynocha.
Jest Michał może?
Nie, nie ma go. Wyrzuć ten prezent. Masz w mordę ode mnie.
Wersja polska Master Film na zlecenie Sierpkillera czytał narrator.
Plena. Maria, gratia plena. Ave, Ave Dominus, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus.